Siemano, z tej strony Madzia, zostały jakieś dwadzieścia cztery godziny do jutrzejszego biegu. Planuję jeszcze zrobić ostatni trening, dopiero co wstałam, ale już przebrana do biegania. Idę jeszcze skończyć się ogarniać i jest plan jeszcze rozruszać dzisiaj mięśnie, dosłownie symboliczne dwa trzy kilometry i potem relaks, ale jestem ledwo żywa. Dobra, jestem już po trzy kilometry przebiegnięte, jestem cała mokra. Zobaczymy, jak będzie jutro.
Tu, rozciąga się tu. Dzień dobry, dzień dobry, jak się pani na razie czuje?
Stres.
Jest stres?
Tak.
W skali od jakiej?
Siedem.
Siódemeczka. Jak rozgrzewka idzie?
Dobrze.
Dobrze idzie?
Dobrze.
Dobrze, to ja pani nie przeszkadzam, zostało pani osiemnaście minut.
Dobrze, dziękuję.
Lecisz! Już! Ja mam akurat resztkę, masz. Biegniesz! Dawaj, dawaj, lecisz!
Tak jak widzieliście przed chwilą, był to moment, kiedy przebiegłam pięć kilometrów. Trasa składała się z dwóch takich dystansów. Pierwsze kółko biegło się bardzo dobrze, co było widać po czasie dwudziestu ośmiu minut, więc tempo było naprawdę dobre. Z drugim były już zdecydowanie większe komplikacje. Temperatura oraz brak punktów z wodą na trasie dawały mocno sobie odczuć. Ratunkiem byli moi rodzice oraz Kuba, którzy starali się w miarę możliwości odnaleźć mnie gdzieś na trasie i tą wodę przekazać. Bez nich taki dystans byłby naprawdę mm, ciężki do przebiegnięcia.
Let's go! Lecisz! Do mety! Biegniesz! Dawaj! Lecisz mocno!
Brawo, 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 jest moc, czekamy na ciebie, super!
Dawaj! Lecisz! Woo!
Jesteś! Jak masz na imię? Magda, czy ciężko ci się biegło? Chodź tutaj do nas.
Dobrze się biegło, ale pogoda to killer.
No pogoda killer, ale jest wiaterek. Masz godzinę, świetny czas. Skąd jesteś?
Brawo!
Brawo. Będziesz biegła półmaraton może nocny?
Nie masz jeszcze osiemnastki, okej. Brawo.
Brawo! Jak się pani czuje? Zmęczona, ale zadowolona? Tak? A w skali od jednego do dziesięciu jak zadowolona? dziesięć. Zadowolona pani z czasu? Zarobiście. Jeszcze raz proszę pokazać medalik. Jest piękny medalik. Jest uśmiech.
Krzycka Wiktoria, Synergia Kroska Jelcz Laskowice i pierwsze miejsce Machaj Magdalena, Wrocław. Zapraszamy panie.
Proszę.
Słuchajcie, przechodząc do podsumowania, jestem bardzo wdzięczna rodzicom, Kubie za wsparcie, jakie okazywali mi na trasie oraz poza. Uważam, że jak na taki pierwszy bieg długodystansowy to czas był rewelacyjny. Kolejny bieg jest pod koniec września i tutaj sobie daję taki cel, żeby stanąć na podium wśród kobiet w klasyfikacji ogólnej. Tak więc mam jeszcze trzy miesiące na przygotowanie i myślę, że jest to wykonalne. Więc co? Widzimy się w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że szybciej niż za miesiąc. Do zobaczenia.